Siemanko, z tej strony Kamyk i tego na moim kanale się nie spodziewaliście, no ale cóż, czy ja mam napisane FIFA KamykHD czy Kamyk HD? Kamyk HD, więc mogę sobie pograć w CS-a, mogę pokaleczyć. Możecie zobaczyć, że mam rangę mistrzowski obrońca 2, spadła mi, kiedyś miałem nawet szeryfa, ale długo nie grałem w CS-a. Dzisiaj odpalę dla was wyścig zbrojeń, dlaczego by nie? Wyścig zbrojeń, byście oglądali turniejówkę, byście zobaczyli, jak Kamyk ginie pierwszy zawsze, ale jeżeli chcecie pooglądać turniejówki dzisiaj, zapraszam od 17 na stream, na Hitboxa. Dzisiaj Światowy Dzień Przyjaciela, a w większości przyjacielem w dzisiejszym świecie jest CS. Także cóż, zagramy sobie w CS-a od 17 do 19, a od 19 będziecie mnie mogli orypać ze skinów na Steam Arena. Tam będę betował sobie, także jeżeli będziecie chcieli pobetować sobie ze mną, powygrywać, znaczy pobetować, po prostu zabrać mi skiny, tak? To zapraszam was, będzie taka możliwość, a o 20 wyniki konkursu FIFA Shop, a my już gramy, tylko że to już mają 10 tych, 10 nastukanych już zabójstw i ciężko mi będzie ich dogonić na pewno, jak już mają AWP, ale myślę, że od następnej rundy już pójdzie spoko. Podgłośniłem trochę gierkę, jeżeli jest za cicho, to jeszcze będziecie mi mówić, to będę podgłaśniał. Wow, myślałem, że już go nie ubiję. No ten mnie ubił za to. Także w wyścigu zbrojeń jest dużo akcji, dużo się dzieje, widzicie, jak mi brakuje dużo aimowo. Także jeżeli chcecie turniejówki, to zapraszam od 17 dzisiaj na live'a. To jest właśnie taka zapowiedź, ale zapowiedź w formie odcinka, więc myślę, że wam się spodoba. Nie samą FIFA człowiek żyje, zwłaszcza kiedy ta FIFA już powoli wkracza w to, że już czeka się 17, tym bardziej, że jakieś trailery są 17 i tak dalej, i tak dalej. Także tego musicie się spodziewać, że już coś innego też będę dla was chciał zrobić. Niepotrzebnie tu wylazłem, ale nie zginąłem. Aj, głowa była, ale on mnie z podskoku za WP trafił. Mierzenie się z AK-czem czy MP4, kiedy ja tu stałem, to był głupi pomysł. Ale... O kurde, trafiłem. Nie, no musimy zacząć nową demolkę, znaczy demolkę, wyścig zbrojeń, wtedy będziemy mogli się postrzelać na prawdziwo, a nie... O masz. Aj, nie zdążyłem, nie zdążyłem. Także spokojnie, spokojnie, spokojnie. A, trafiłem go, patrzcie. Jednak jestem trochę dobry w CS-a. Mistrz, no Global Elite to co najmniej.
Wow, z tyłu. Koleś mógł nam nóż w plecy wbić, a nie zrobił tego. Lamus. Tak jest, głowa. A jak? Te skiny, które teraz widzicie, będę przegrywał z wami. Choć mam nadzieję, że ogrywał was. Na jackpocie. Właśnie, na jackpocie. O to mi chodziło. Zabrakło mi tego słowa wcześniej. Jackpot będzie. Jackpot jest od FIFA Shop, więc jak najbardziej legit jackpot. Tym bardziej, że wiecie, że współpracuję już z nimi bardzo, bardzo długo, dlatego nie będzie problemu tam, jeżeli na tym jackpocie sobie popykamy. Link macie w tytule, nawet wstawię. Także spokojnie będziecie mogli tam już potestować, a jak już wbiję na live'ie, będziecie wiedzieli, jakie są dobre taktyki, żeby tam mnie orypać na skiny, to spoko, możecie wejść. Ja ten nóż też postawię, a dlaczego by nie? A co, nie stać mnie? Znaczy to jest mój nóż, taki mój ulubiony, co go wytradowałem za to, że kiedyś na Virtusach postawiłem. Czekajcie, postawiłem na Virtusach, aż się ugryzłem w język i wygrałem. I to gruby hajsiwo. Wow. Dlatego, wiecie, warto czasem Virtusów obstawić, bo obstawiłem, wygrałem. To było coś. I później za to, co wygrałem, bo to były jakieś AWP. Wow, ale aż mi głos spadł. Za to, co wygrałem, kupiłem sobie ten nóż. Oj, zacięło mi. A, bo się skończyła giera. Dobra, ale i tak 8 zrobiłem, nie najgorzej. Zaczniemy drugi wyścig zbrojeń, to myślę, że pójdzie mi troszeczkę, troszeczkę lepiej. No i dzisiaj myślę, że może z wami jakiś meczek też pyknę, więc jeżeli chcecie, streaming dzisiaj o 17, także no za niedługo, kiedy ten odcinek będzie wrzucony, to już zostanie chwila do tego live'a od 17, a o 20 wyniki konkursu, przypominam. Ten odcinek zrobimy około 15, może jeszcze dwa wyścigi zbrojeń, 15-20 minut, bo z CS-a lubicie dłuższe odcinki, bo tu się dużo dzieje. Tu się dużo dzieje, zobaczmy jaką mapę, a niech weźmy Lake, niech będzie. Lake też lubię, Safe House Shoots jest też spoko, no ale dobra. Lake. No i co? Zobaczycie, czy mam dobrego skilla w CS-a, czy nie. Kiedyś nawet naprawdę na streamie czasami mi wychodziły gierki. Jeżeli mi się działo, to jeżeli aim był dobry, myszka podłożona idealnie, rockata, to było... Tak miodzio się działo. No ale nie zawsze siedzi. Nie zawsze siedzi. Też w wakacje będę chciał wam więcej GTA wrzucać, więcej CS-a, więcej czegokolwiek. U mnie CS był kiedyś na kanale, był. Teraz też będzie. Mam nadzieję, że wam się podoba. CS cały czas na hypie, ale już nie ma takiego hype'u jak kiedyś. Kiedyś, znaczy wcześniej. To był ojejku, tylko CS, tylko CS, Kamyk, nic innego jak CS. Ale teraz już coś innego też da radę.
Bota nie mogę trafić, dobry jestem, co? O, masz. Dobra, to zasłużyłem na tego deda. To jest ten sam, co mnie zabił dwa razy, a to zły człowiek. A, odpłaciłem mu się. Czemu to są jakieś... Jakoś dziwnie to... Aha, dobra. A! Potrafił Raptor. Oj, przycięło. Nie wiem, czemu mam czasem takie zwiechy. Trafię mu w głowę? Trafiłem. A! Jest trochę aim w łapie. Jest! Nie, nie można powiedzieć, że nie. Jest, jest. No masz. A on był w domu. A ja byłem na dole. Dlatego zginąłem. Tak jest. 180 headshot. A jak? Nie ma... Nie wiecie, to skill z FIFA też przechodzi tutaj. Tam trzeba też się... Jak on tam wlazł? Patrzcie go. Ja nie wiem, jak on tam wlazł, ale spoko. Tam jest jakieś przejście, musi być. Ja tam nigdy nie wiedziałem, że jest takie coś. Nie, no nie ma chyba. Nie, jest, okej. Okej, tędy i na zewnątrz. I ty... O, to nie wiedziałem, że tu takie rzeczy są. <laughs> Okej. Dobra, to jest dobra miejscowa. A! Zgarnął mnie. Też miał famasa. A to zły człowiek. Zły człowiek. Miał... O nie. To... Czasem znacznik się nie pokazuje, albo ja go nie widzę, jestem ślepcem. I dlatego tak słabo. Kamyk skill, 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 skill. 100% skilla. 100% skilla w skillu. Nawet heada mi się udało strzelić. Wow. Dobra, wyjdę na balkonik i mam wszystkich pod ręką. No nie, celuję do bota, a Wadik mnie zabija. That's bad. No Wadik dwa razy, no. A żeby cię... Ja cię tutaj dorwę zaraz. Tak jest! Odpłaciłem mu się pięknym za na dobre. No masz. I on teraz. Będziemy się tak z Wadikiem cały czas strzelać, a jak? Tak jest. I znowu Wadik. Ja tylko z nim. Ja tylko z nim. Tak jest! Beautiful. It's piękne, it's beautiful. O masz. Gdzie ja jestem już po prawej, po ich stronie, a tu... A, nie udało mi się. Chciałem podejść, bo z shotgunem to na odległość to sobie można strzelać. Bota, a jak? A, Wadik mnie zabija, a ja zabijam boty. Też dobrze. Też się dogadamy.
O, masz. Prawie zginąłem. Do wody. Jump. Okej, pięknie. Wadik, proszę cię, on mnie zabił dzisiaj z 15 razy. Ja go z 10. Pyk. Pyk. No, Wadik! O my, jaki Wadik z niego. Nie lubię kolesia w ciul. Prowadzi. Nic dziwnego, jak na mnie zrobił kille. No nie, z botem się strzelam. Z botem przegrałem, nie? Raptor mnie dobił. I teraz Raptor będzie mnie zabijał. Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobry KamykHD. Bo ja nie mam dobrej miejscówki na shotguna tutaj. Może tutaj gdzieś? Pyk, pyk. No nie, no chodźcie bliżej. Chodźcie śmiało! Jest nas mało. No weź, spadaj. O, jest jakiś ziomek tu. Na blisko. Tak jest. No, musiałem zginąć. Już nawet powietrze wstrzymywane mi nie pomogło. Dobra, tam jest ziomek. Ja go dobiję. <laughs> A efektywny zasięg tego jest chyba pół metra. Ile ja mu zrobiłem? Zero! Nie doleciał żaden pocisk tam. Ach, te shotguny mnie wkurzają. Bot mnie zabija. 99 dwóch mu zrobił. Dwa razy bot Ian mnie zabił. <laughs> Jestem słaby. Z shotguna, please. Zmieńmy mapę. Jest! Udało się! No przecież go trafiłem. Za 64. A myślałem, że tylko głowę jego widziałem. Dobra, teraz możemy się bawić. Już nie ma shotgunów. Są tylko lepiej może być. Już gorzej być nie może. Tylko lepiej. Come on. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Ach, Wadik jest bliska teraz. Ale spokojnie. Tak jest, Wadik, please. Tak jest, nie ma. Ach, damn it. Czemu ja nie ja? O, ale Limbo nas zniszczył. Dobra, spokojnie, mam to, mam to.
Finał jest nasz, la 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 la. Bot, please. Tak jest. I pistolsy. I to, co lubię. No. On mnie z Glocka. O, dammit. Po 15 mają, ja mam 12. No nie fajnie. Musiałbym parę killi naprawdę ładnych zdobyć. Czy to wyjdzie, czy nie? Zaraz się przekonam. KamykHD. Prawie jak w fisie. Drybluje. Przechodzi. Ale... Come on, szukam kogoś do zabicia i co? Gdzie oni są? A, on był w budynku chyba. Tak jest, Wadik, jesteś słabszy. Mniejszy skill. A! Jeszcze wszyscy osiągają, kurde, noże, a ja co? Tak jest. Piękny headshotcik. Nie ma wchodzenia do domku. No, te pistolety też zasięg mają. Nie najlepszy. Czemu ja nie celuję w głowę? A, Destin to wygrał. No kurde, słabo mi poszło. Nie najlepiej. 24 kile, 27 zabójstw, czego ten właśnie Wadik to mnie zniszczył. Ale spokojnie. Jeszcze jeden meczyk na pewno, także uzbroić się w cierpliwość i ja wygram. W końcu może. Shoots, dajcie shoots. Ja lubię na shoots grać. Shoots, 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 shoots. Shoots, please. Shoots. Come on. Losowanko będzie. Shoots. Shoots. Naciśnijcie shoots. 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 Oj, safe house. No dobra, niech będzie. Niech będzie safe house, ale wolałbym shoots. No ale dobra. Shoots to chyba moja ulubiona mapa, jeżeli chodzi o wyścig zbrojeń. Dawno nie grałem w CS-a, widzicie to pewnie po moim skillu z shotguna, gdzie próbowałem z 15 metrów kogoś zabić. No a efektywny zasięg to pewnie jest 2 metry. No ale cóż. Spokojnie, ta mapa jest moja. Ten finał jest nasz, la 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 la. Dobra, ale pewnie dostanę hejtów, bo wrzucę dzisiaj CS-a, a nie FIFA. O masz. Będzie śmiesznie, będzie śmiesznie. Jak posypią się fala hejtu, ale ja to przyjmę na klatę, także spokojnie, jeżeli dotrwaliście do tej pory, to bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję i zapraszam na live'a, oczywiście. Także zaczynamy. Jazda. Czekam, aż ktoś wejdzie. Nikt nie wejdzie? Okej. Zdążyłem zginąć z pistoletu. Okej. Ja tu na shoots mam, znaczy na to mam, na safe house mam taką taktykę. Tu się wychylam, tu spojrzę, idę tu. No i ktoś go oczywiście zabił, bo ja zrobiłem mu 99 damage'a, a on 2. Ale spokojnie.
Damn it! No ile ja mu mogę robić damaga? I ktoś go będzie dobijał. Dobra, i jeszcze raz, ta sama taktyka, która jest naprawdę dobra na tą mapę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wychylamy się tu, nic nie ma, sprawdzamy tu, nic nie ma, wychylamy się tu. Jest ziomek, będzie wchodził tutaj. I jest headshot, i jest pięknie. Sprawdzamy tutaj, nic nie ma, sprawdzamy tu, nic nie ma, cofamy się tu, nic nie ma. Sprawdzamy tu, nic nie ma. Cofamy się, nic nie ma, cofamy się. I jest dobrze. No i kolejny kill. I tak biegamy. Dobrze, headshotcik, pięknie. Sprawdzamy tu, nic, tu, nic. Koleś strzela. Ach, weź, nie przeszkadzaj mi, ziomek. Headshotcik wszedł od razu, pięknie. Sprawdzamy tu, nic nie ma, sprawdzamy tu. Nic nie ma. Okej. Alright. No i co? No i teraz mamy trochę przestój, ale przynajmniej nie giniemy, nie dajemy im punktów. No, trafiłem mu w głowę, 75. Że drugi raz nie trafiłem. Oni są u nas! O, masz. Dobry, dobry, dobry headshot był? Dobry był? Taki 2 na 10 przynajmniej? Okej, nie ma nic. Okej, wbiegajcie pany, wbiegajcie. Dobra, mamy akacza, nie jest źle. Nice shot. Dobrze, dobry, dobry jest, dobry jest. Na prowadzeniu prawie. Ajajaj, teraz jestem trochę w plecy, ale spokojnie, zaraz ktoś się pojawi pod celownikiem, mam taką nadzieję. O! Okej. Musimy trochę wyskoczyć. O, Facebooki się odzywają, patrzcie. Dobra, mam to. Dobra, z shotgunem trzeba gonić. Bo wiecie, no kurde, co ja mam zrobić z shotgunem tak naprawdę? Ajajaj, myślałem, że miałem kolesia. Dobra, jest dobrze, prowadzę, ale to wiecie, prowadzenie to takie tylko 1-0, takie. Aj, był blisko. Aj, no jak? 57 w jednym tylko? No, damn it. Tylko raz trafiłem. No nieładnie. Tak jest. Lecący headshot. Dobra, teraz powinienem się z tym cofnąć trochę, ale też jest dobrze. Dobra, spokojnie prowadzimy. Mamy dwie bronie przewagi. Nie jest źle. Wchodzimy tutaj teraz. Dobrze.
Dobrze. Oho, mogę wygrać to. Dobrze. Nice. Nice. O, pistolety lubię też, także spokojnie. 5-7. Nie, tak, 5-7. Już myślałem, że się pomyliłem. 5-7, a dlaczego by nie? Uuu, no wyszedłem na shotguna, no to było głupie. O, myślałem, że miałem jego głowę. A on 5 razy we mnie trafił, no tak się wystawiłem mu to. Mam za swoją głupotę. No. No i co? Tracę przewagę. To nie jest dobre. Widzicie, Polacy wygrywają 1-0 na mistrzostwach i... Dobra, dobrze, że ten headshot wszedł. Ach! Close, close. Co jest? Koleś już... Aha, na dachu, dobra. Trafiłem go i <laughs> pierwszym strzałem go zabiłem. Dobra, poziom 13. Nie jest źle. Nie jest tragicznie. Dobrze. A, nie miałem już naboi. Nie boi, nie boi, nie miałem. No nie, nie, dlaczego nie ja? To nie ja go skiliłem. Ach. No to mój. Dobry, przegrał. Z tym, z Akaczem wygrał. Dobrze. Dobry jest. Dobry jest chyba, co? 15 jeszcze. Jeszcze dwa poziomy. Jeszcze dwa poziomy. Dawaj, tutaj. No nie, <laughs> nie, nie, nie lubię tej broni, nigdy nią nie strzelałem. Także nie możecie mi się dziwić, że nie za bardzo potrafię. No, please! Nie! <laughs> Ale amatorska! Ale amatorka! No nie mogę. No. Nie, no nie. Ktoś poziom noża ktoś osiągnął. No damn it. Ja miałem to zrobić pierwszy. O, już zamotałem się. O, please. Nie, no po prostu nie. Tak jest w końcu. No, przecież nie trafiłem go. Come on. Kamyk, daj z siebie wszystko. No koleś zabije zaraz tym nożem kogoś, no trafi przez przypadek nawet. No i mówiłem, no i nie zdało mi się wygrać. Drugie miejsce, ale jeżeli chcecie więcej CS-a, zapraszam was na live'a. Do zobaczenia, mam nadzieję, o 17:00. Link macie na dole na hitboxa. Trzymajcie się, cześć!